Jedna seria, dwie drużyny i tylko jeden slot do zgarnięcia w turnieju promocyjnym. A wy jesteście gotowi?
Po pierwszej playoffowej serii pojawiło się sporo pytań w kierunku Akademii Diabłów. Brak pewności siebie i mała prezencja we wczesnych etapach rozgrywki spowodowała, że musieli trafić do dolnej drabinki.
Nie, no i widzimy, że Baron już jest podejmowany i udaje się go zestealować!
Oj, jest Steel Hunter bohaterem! Ale teraz Albi upora się z Wielkim Nocturnem. I rozwiąże nam się cała reszta walki. Josu jest martwy, Salater bardzo mocno obijany, dociskany przez Trafiego i Ketraba, ale teraz Ketrab łapany na publicznej egzekucji. Czy on będzie ścięty, czy straci tą głowę? Tak, gilotyna go zdobędzie. I teraz Xelar tylko z Goldmanem pozostaje przy życiu. Xelar kajtuje, Xelar strzela, Xelar bohaterem też kolejnym. Triple kill dla tego strzelca, triple kill dla tej Aszki. By go dobił, ale teraz Solar Flare fenomenalny. Hyper wbija się w sam środek, podobnie jak Szymekso, ale Arcane Storm pali, pali, dusi zawodników Pipoglat. I znajdują się w fatalnej sytuacji. Charm teraz znajdzie Goldmana, znajdą Ketraba. I teraz paranoja poleci, zapadnie ciemność. I to ostatnia godzina dla Pipoglat w tej walce.
Na tym zła passa się nie skończyła. Przytrafiły się kolejne dwa potknięcia. I przy wyniku dwa do zera dla Pepoglat nikt już nie wierzył, że diabłom uda się dokonać niemożliwego. Ale powrócili. Dokonali pierwszego w historii reverse sweepa w drugiej lidze.
Szymekso ucieka, Albi ucieka, Goldman na swoim K'Sante próbuje dopiąć swego, ale tak też się nie stanie. Ale teraz Ketrab jaką szuflą łapie dwóch zawodników i Pipoglat nam się tutaj sypie.
Szufla!
Hyper jest martwy, Albi musi odpuścić i Szymekso pozostaje samemu.
Przed sezonem Docisk jawił się jako wielka niewiadoma, kiedy ujrzano Blessa na dolnej alejce. Lecz z serią Juggernautową zamknął wszystkim krytykom usta, gdy pokazał swoją otwartość na nietypowe wybory. Xin Zhao, Sejuani, Zoe to jedynie garstka tego, co może nam pokazać. A Mikusik i jego ogromny talent mogą zostać pokazane podczas jego pierwszego finału. Ale z ogromną nagrodą wiąże się też ogromny stres.
Jest szansa na fight after, trafiony dobry charm w Xelara, i, ale jako pierwszy upadnie Tenshi. Dopiero teraz Szafa z fenomenalnym dashem do przodu. To będą trzy zabójstwa do, dla docisku Akademii. No i ta wymiana, trzy zabójstwa za trzy grabsy.
Dwóch gladiatorów i tylko jeden zwycięzca pozostaje w almostowym koloseum. A więc czas na decydujące starcie!
Teraz ciągną to wpływ, mam wrażenie, zawodnicy Pipoglat. Upadnie Kale, upadnie również Hyper, wbijają się prosto w Josa. I Hunter, i Albiego.
Dobra walka.
Albi teraz próbuje szukać resetów. Josu jest martwy praktycznie.
Xelar!
Xelar, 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 ta Kajsa jest niesamowita.
Nic sobie nie robią z tej zniewagi, teleportacja na plecy od Goldmana, ale dołącza do tego Tenshi, to będzie teamfight pięciu już na czterech, bo jeden zawodnik Devils One Academy już w grobie. Nie najgorsza R K od Ketraba, ale gdzie są te obrażenia? Upadnie finalnie Epic, chociaż nie! Lamprey Spy tutaj uratuje życie wspierającego do docisku Akademii, to jest prawie czysty ace.